I jadę właśnie w bardzo ważne miejsce, na bardzo ważne spotkanie. Później Wam powiem, ale jaram się na maksa. Już Wam wszystko szybko opowiadam. Byłam, moi drodzy, w szpitalu, w którym będę rodziła. I spotkałam się już na żywo z położną, która będzie przyjmowała mój poród. Jestem zachwycona położną, jestem zachwycona miejscem, e, aurą, jaka tam jest, jaka tam panuje, ludźmi, jacy tam pracują. E, cudowne miejsce, ale dopiero powiem Wam szczerze, że dopiero tam poczułam tego ducha porodu. I dopiero tam zdałam sobie sprawę z niektórych rzeczy. I tam kilka rzeczy też usłyszałam, więc yy, ten mój taki idealny świat, moje idealne wyobrażenie na temat porodu zaczyna troszeczkę mm, szwankować, bo po prostu sobie zdaję sprawę z niektórych rzeczy. Jednak jak się widzi tą salę i te wszystkie rzeczy wokół, to dopiero się czuje to, nie? Ale, ale wiem, że to miejsce na pewno, na pewno się to miejsce o mnie cudownie zatroszczy. Jest wspaniale. Wiem, że po samym porodzie też będzie, będę zaopiekowana, będzie pięknie. I jakoś tak poczułam tam spokój, mimo wszystko. Mimo tego, że wiem, że będzie ból, że będzie ciężko, to jakoś tak poczułam się spokojna. Nie wiem, czy ja wam mówiłam, bo ja chcę rodzić, rodzić naturalnie. Tak by the way. Tak, jestem crazy, bo stwierdziłam, że e, jeśli dostałam tą szansę w życiu zostania mamą, to jeśli nie ma żadnych przeciwwskazań, to chcę to przeżyć tak w pełni, w pełni. I oczywiście może być sytuacja taka, że będę musiała mieć cesarkę, no to wtedy cesarka będzie, zostawiam to po prostu lekarzowi. Ale jeśli nie będzie żadnych przeciwwskazań, to po prostu chcę spróbować. I tyle. Experience, przygoda. Wiem, że są kobiety, które się tak na maksa boją porodu naturalnego i tak dalej, i tak dalej. I rozumiem, że po prostu podejmują taką decyzję, każdy ma do tego prawo, po to jest taki wybór. Ja natomiast długo się zastanawiałam, dużo na ten temat czytałam, dowiadywałam się i tak dalej. Historie są przeróżne, nie można nikogo słuchać, po prostu trzeba się kierować swoim instynktem, swoim tym, co my czujemy. I na ten moment jest wszystko ok, więc na ten moment po prostu chcę to zrobić tak, jak natura to wymyśliła. E, Przynajmniej chcę spróbować. I mam nadzieję, że się uda tak zrobić. Jestem mega ciekawa tej przygody. No ja jestem crazy, no co wam powiem. Kolejne ekstremalne przeżycie w życiu. Ale już nie mogę doczekać. Ale jak zobaczyłam tą salę i to wszystko, pomyślałam sobie, Boże, czy ja będę wiedziała co, jak, z czym. Matko. Hit.